Taka pogoda dzisiaj deszczowa. Od rana mnie raczy. No ale tutaj nie ma... <laughs> Tutaj nie ma... Zmiłuj się. Nakładany jest epoksyd. Jeszcze tam w środku muszę dołożyć. Yy, tutaj, tutaj. Niech to schnie tak, żeby... Jest ciepło. Jest ciepło, tylko że taka co chwilę troszeczkę deszczu kropi. Tak przez cały dzień ma być. Ale robota się sama nie zrobi się. Więc yy, zakładam niewidzialną pelerynę. No i maluję. Jak pomaluję, niech to schnie. Ja wtedy zabieram się za wewnętrzne nadkole. I no jak pogoda pozwoli, to bym dzisiaj już chciał to zlikwidować. No ale to zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Tak, tak, tak. Tam rozpadało się na dworze na dobre. Na szczęście to, co miałem pod spodem pokonserwować, pokonserwowałem. I jeszcze pomalowałem sobie ten błotnik od wewnątrz. Eee, wewnątrz eee, epoksydem. Póki mam tutaj fajny dostęp. No bo on jest ocynkowany, ale jak ja to zamontuję, to już w pewnych miejscach pędzlem nie podejdę. A wiadomo, że takiej blachy nie chcę zostawić gołej, więc epoksyd tutaj już przyszedł. Myślę, że jeszcze jak to sobie wyschnie, to po prostu jakimś lakierem albo Hammerite, albo czymś w sprayu prysnę, żeby była kolejna warstwa. I myślę, że te błotniki przeżyją to auto. Ha, jest, jest słońce, jest słońce, ha! Jest słońce, będzie spawane. Otwieramy. Słońce, błotnik, spawanie, spawanie, spawanie. Dobrze. Moi drodzy, robię ten wewnętrzną część, tą wewnętrzną część nadkola. Yy, można by to wyciąć, od razu i sobie to odbudowywać tak, o tak. Ale ja chcę do tego nadkola hmm, mieć na razie taki szablon i sobie chwytać stopniowo te elementy, z których będzie to wnętrze. To, co będzie wystawało później, obetnę, ale żeby mieć jakiś punkt odniesienia, to spróbuję to tak zrobić. Nie wiem, jak to się później okaże, gdy zamontuję nowy błotnik i czy ten profil będzie pasował. No ale to wtedy będę może mógł to nagiąć. Yy, albo jak będę miał to chwycone, to wtedy obetnę błotnik i będę przymierzał. No zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie no, takimi kawałkami będę to musiał łapać. No bo tu są, prawda, krzywizny, żeby to w miarę dopasować. To jedziemy. Aha, i tutaj próbuję też robić taką zakładeczkę, czyli aby to, co jest wyżej, nachodziło na to, co jest niżej. Myślę, że zawsze też to lepiej, jeżeli ta woda by tam sobie spływała, a nie bezpośrednio na spaw. Taka koncepcja. Mam już tutaj chwycone takie strategiczne miejsca, które mają mi obrazować kształt tego błotnika. I teraz po prostu wytnę tutaj kawałek i będę dorabiał środek, bo tak no ciężko. Tu jest jeszcze jakaś masa butylowa, taka la wy, wyciszenie, która jest popalona mm, wcześniej, jak ktoś spawał. I tu nie mogę teraz spawać, bo to jest przyklejone do błotnika. To się wszystko zacznie palić, więc muszę to wyciąć. A ona jest tak odklejona już od tej strony, ale trzyma się tutaj w tej dolnej części, więc tu muszę ostrożnie to wyciąć. Tyle. Ten fragment wyciąłem, tak jak było widać. O, takie cosik w środku fajnego, klejącego, rozgrzanego. Usadza się na sprzęcie. Taka guma, no i na rękach. Do kubki do posprzątania. O, tu fajnie mi bez rękawiczek i mi tak ładnie siadło, taka guma. Dobra, Rwijmy to. Takie, takie cuda. Ale z tego co widać, trochę za mało sobie wyciąłem. Hmm. Za mało sobie wyciąłem, żeby mieć dostęp do spawanych elementów. Zrobiłem już troszkę odważniejsze cięcie, więc mam już tu dostęp do tego błotnika. Myślę, że cięcie ostateczne będzie na tym, na tej wysokości. Robię to. Hech, hech, taka aktualizacja. Wyspawany próg. Jaki tam próg? Wyspawany wewnętrzny nadkole. Tu jeszcze takie fartuchy. Wycięte pod wymiar to wszystko. Tutaj będzie do docięcia to, co wystaje, bo dużo wystaje. Epoksyd zalany. Zaraz będę nakładał masę uszczelniającą, ale wcześniej jeszcze zrobię sobie taki felc w tym błotniku, żeby to mi tu tak zachodziło i tu, i tu. Taka koncepcja. O, to jeszcze muszę przeszlifować. I, i tyle. I cisnę dalej. Aha, no konserwację muszę jakąś tutaj zrobić jeszcze do środka, zanim już będę spawał. No, także roboty od groma, a dzień się kończy. I co my tu mamy? Mamy tak, tą wnękę zakonserwowaną, gdzie sięgnąłem, wymazałem blachogumem. Tutaj spawy są już wymazane masą uszczelniającą. Tu jest blachogum i błotnik od wewnętrznej strony, tam gdzie nie będzie spawane prawdopodobniej, tak zakładam, jest blachogum. Mam sfelcowane tutaj te końcówki, które wchodzą pod blachę, żeby woda nie zaciekała. Przymierzam i spawanie, i spawanie. Chciałbym dzisiaj to jeszcze spawać. <laughs> Tak to wygląda przy złapaniu już do spawania. Tu niestety strona szpachli i I co? No i muszę to też jeszcze zeszlifować, żeby było do czego spawać. No i pewnie powstanie przez to warga, ale tym się nie martwię. E, muszę znaleźć patent na dociskanie tej blachy podczas spawania. Tu tak cęgami na odwrót dałem, no żeby, żeby mi to nie odpychało. Chwycę w paru miejscach. No i tyle. No i już się robi ciemno, dwudziesta trzydzieści dochodzi. Eee, tak to tutaj powspawywałem. Spawy są jeszcze nie oszlifowane. Nie mam sumienia o tej godzinie ludzi katować szlifierką, więc odtłuszczam wszystko. Odtłuszczam wszystko, maluję airstopem. Ciąg dalszy nastąpi. Jutro ma padać do południa, więc myślę, że jak dam airstop, to zabezpieczy mi to przed korozją. Kolejny dzień, kolejna odsłona yy, tych prac tutaj. Udało mi się dzisiaj podszlifować te spawy, które były. Tutaj już mniej, bo jest takie miejsce, że tam nie ma co się nad tym tutaj yy, kłaniać jakoś. Miałem co innego powiedzieć, ale dobra. Yy, w każdym bądź razie te spawy są wyszlifowane yy, w miarę możliwości. No, będzie musiała tu przyjść szpachla, ponieważ tu jest szpachla i no, te nierówności jakoś zakryć. Nie lubię szpachli, ale co zrobić. Yy, jeszcze po wyszlifowaniu dałem sobie airstop. Yy, no później przyjdzie podkład epoksydowy i na podkład epoksydowy dam szpachlę. Wiem, że nieraz dają na gołą blachę szpachlę i spotkałem się gdzieś z informacją, że to nie jest dobre i nawet jest to logiczne, ponieważ szpachla wchłania wodę, a skoro wchłania wodę, wilgoć, to jeżeli bezpośrednio przylega do blachy, to może powodować, powodować korozję. Czy tak jest? Nie wiem. Ale też w myśl tego postępowania będę robił, że dam podkład i dopiero szpachlę. Yy, mam tutaj taki dylemat, bo tak, <clears throat> błotnik sobie tu dochodzi i ja go mogę jeszcze, ja sobie go mogę jeszcze tutaj nagiąć do tej wargi. Natomiast on będzie miał jakieś tam naprężenie. Naturalnie wraca do takiej pozycji. I tutaj mam wargę od wewnętrznego nadkola.
I albo to przyspawać tutaj, albo nagiąć, przyspawać tutaj. Tutaj mam w środku też już blachogum, więc jakiekolwiek spawanie może powodować ogień. Jest to miejsce blachy, miejsce, gdzie blacha często jest narażona na wszelkie działanie wilgoci, błota, kamienie. I kurczę, samo w sobie spawanie tutaj też, no nie jestem przekonany, po co to nagrzewać. To jest blacha, która gdzieś tam będzie narażona na korozję w tym miejscu. Tak samo jest tutaj. Tutaj sobie tak naturalnie dobiega. Mogę jeszcze z pół centymetra to nagiąć. I też się zastanawiam, w jaki sposób to tutaj przytwierdzić, żeby to tu nie pracowało. I albo nagnę tą wargę i tutaj zrobię spaw. Łatwiej mi to będzie później zabezpieczyć. Albo nie wiem, albo od spodu tylko w jednym miejscu. Jeszcze myślałem o zrobieniu dziur, wywierceniu dziury i zrobieniu punktowego spawu. No niby też, ale tam też jest w środku już konserwacja, więc tak to na szybko wczoraj składałem, bo dzisiaj właściwie pół dnia padało, więc wiedziałem, że muszę to złożyć, żeby zdążyć też to zabezpieczyć. Takie są oto moje dylematy moralne. Hmm. Jeszcze myślałem o nitonakrętkach i po prostu aby zrobić tu dziurę, zrobić tutaj, dać nitonakrętkę i skręcić to. Też to dosyć yy, mało ingerencyjne jest. Nie wiem, może to są śmieszne te moje, te moje rozważania. No ale szkoda by mi było, żeby później gdzieś za trzy cztery lata w tych miejscach to po prostu gniło. Dobra. Koło zdjęte, jeszcze muszę od środka też to wszystko tam sobie pokonserwować. Jakoś ten dzień zagospodarować, skoro już nie pada. No, spawera przyniesiona, ale ostatecznie yy, doszedłem do wniosku, że po prostu ten błotnik, który tutaj jest, zaklepałem sobie na rogu. On był od środka tam konserwowany. Tu zaraz przyjdzie odpowiednia ilość rzadkiego epoksydu, więc później tu będzie masa. Nie będę tego grzał. Jest to zaklepane i błotnik nie ma szans, żeby to się odgięło.
I to samo uczyniłem tutaj. Nie spawałem, tylko zaklepałem na tym odcinku wargę. Zaraz tam też przyjdzie do konserwacji profili zamkniętych środek. Niech on tam sobie wejdzie ładnie. Niech to wszystko tam pouzupełnia. Wcześniej damy epoksyd. O. A potem środek do konserwacji. I też to, to nie będzie pracowało. Na tym mi zależało, żeby tego nie przegrzewać, bo jakoś szkoda mi tej roboty. Kawał. Właściwie dzisiaj jest czwartek. Tydzień czasu zajęło mi grzebanie przy tym. Odbudowa tego, wnęki, tam podłoga, końcówka. Tutaj odbudowa w środku, mocowania, cały wewnętrzny nadkole. To, no i to jeszcze jest nieskończone. Ale kroczek do przodu. Trochę szkoda, że jeszcze druga strona będzie podobna, podobnie angażująca, bo tam też yy, tak to wygląda podobnie, albo może i troszkę gorzej. Yy, więc, yy, no ale też już jestem trochę mądrzejszy o pewne doświadczenie, więc może jakoś mi to sprawniej pójdzie. Dobra, maluję. Kolejny dzień i kolejna odsłona tutaj tych moich działań. Zaepoksydowałem sobie te miejsca spawane, gdzie dawałem airstop. Tutaj przyszedł masa uszczelniająca Sika na miejsce, gdzie to nie było spawane, tylko jest to przyłożone. Niech woda sobie spływa. Masę dałem też uszczelniającą od środka już nadkola. To dosycha wszystko. I, i co? Mm. Przy okazji tych moich tutaj działań musiałem zdjąć ramkę tablicy. No i tutaj była rdza, tu była rdza, więc to poczyściłem wczoraj, airstop dałem i dzisiaj przyszedł Nowol. Tu jest jeszcze taki brzeg, no ale to już na to teraz nie mam czasu. Będzie do wyczyszczenia, albo jeszcze dzisiaj może machnę. W sumie to jest sekunda. Już wczoraj było ciemno, jak to robiłem. A dzisiaj to inaczej wygląda. Też wyczyszczę. No i drzwi od środka tutaj poepoksydowałem. Poczyściłem te odwodnienia, które tu były. Jest dany też, wczoraj był airstop, dzisiaj masa.
Yy, ranty dosyć są zdrowe. Ranty są dosyć zdrowe. Tu był taki jeden, o, jedno miejsce, gdzie wyczyściłem przy tym spływie zaepoksydowane. Druga strona, tutaj jest epoksyd i też to było troszkę gorzej, bo aha, tu jest w ogóle cała instalacja od kamery, prawda, bezprzewodowe, pierdoły. Co z tego, jak to nie działa, trzeba będzie w innym czasie się tym zająć. Ale tutaj była dosyć mocna korozja, wyczyszczone. Tu gdzie są, była tablica przykręcona, rejestracyjna, no to się lało. Więc korodowało, jest to poczyszczone, spód też już jest wyczyszczony, zaepoksydowany. Tutaj natomiast było do takiego momentu czyszczone. Sobie jeszcze coś spływa, więc to wszystko, przepraszam, to wszystko schnie. A ja wrzuciłem tutaj nitonakrętki i teraz ramka tablicy będzie na nitonakrętkach, uszczelnione epoksydem, śruby na smar, więc mam nadzieję, że tu przestanie się już lać i gnić. Ogólnie, no tutaj taka była zgnilizna, ale w całkiem dobrym stanie są te drzwi, nic nie będzie spawane, co mnie cieszy. Więc y, taka aktualizacja z takich pierdół. Tak to wygląda. Tu widać wszystkie te niedoskonałości, które były, to się wypukliły. Nie przeszkadza mi to. Fajny ten podkład. Od razu tak jakby siada, zasycha. Jest to przypruszone. Zależało mi na tym, żeby to nie była goła blacha jak z fabryki, tylko żeby coś jeszcze epoksydowego miało na sobie. Tu no będę rzeźbił szpachlą. Tak jak mówiłem, nie lubię tego. Zawsze tam jest takie, że jeszcze jeden ruch, jeszcze wygładzić, wygładzić, a i tak to nie mam do tego ręki. Nie mam do tego ręki, ale za ten, yy, no zastosuję, żeby to jakoś tak przykryć. Chociaż rewelacji chyba z tego nie będzie. To tyle.
Znowu padało. <clears throat> Wczoraj wieczorem pokusiłem jeszcze się o nałożenie szpachli. O nałożenie szpachli. To jest taka największa wyrwa. I jak skończyłem ją nakładać, to zaczęło padać, więc yy, więc nawet tego nie nagrywałem. Dzisiaj to przeszlifuję tą pierwszą warstwę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i trzeba będzie znowu następną nałożyć w miejscach, gdzie to będzie potrzebne chyba. Ależ ja tego nie lubię robić. No dobra. Dzisiaj miało padać do czternastej, póki co jest dziesiąta i przestało padać. Wyszło nawet słońce, więc działam. Przeszlifowałem to wstępnie i zawsze wkurzają mnie takie parchy. Takie wżerki, które trzeba uzupełnić, a jak uzupełniasz, to powstają nowe zadziory. Kurtyna. To teraz jeszcze pokażę, do jakiego stanu to doprowadziłem. Tak to wygląda. Delikatne wżery są tutaj. Tu by się przydało jeszcze dać troszkę szpachli. To jest w miarę wygładzone. Papier dwieście czterdzieści, trzysta dwadzieścia, dwa tysiące gdzieniegdzie. No nie jest to idealne. Yy, tak naprawdę dobrze by było, wydaje mi się, jeszcze nałożyć tutaj jedną warstwę szpachli, gdzie są te pory. Odczekać z pół godziny do godziny i szlifować. Ale tak naprawdę ja już na to nie mam czasu dzisiaj i tak miało padać, a jest łaskawie. Yy, to jest błotnik tylko. Dlatego też przyjdzie tu jakiś baranek taki konserwacyjny. No bo nie mam warunków, żeby Żeby to dopieszczać, no bez przesady. Mógłbym się w to bawić, gdybym miał czas i, i pogodę. Yy, I tak, jak na moje możliwości, wydaje mi się, że jest nieźle. Na dzisiaj cierpliwości mi do tego wystarczyło. No ale muszę jeszcze raz dać epoksyd, obkleić to, dać epoksyd, a później baranek. Jutro ma lać, dzisiaj po południu ma lać. A my zaczynamy wyjazd już za dwa dni, właściwie za dzień, więc nie mam czasu na zabawy z tym. Obklejam i daję epoksyd. Tak to wygląda już po pomalowaniu. Jeszcze raz to szlifowałem, bo no jest widoczna taka, o, chociaż to też inaczej wygląda tutaj na kamerze w tym miejscu, a w rzeczywistości tego tak tutaj nie widać. I yy, przeszlifowywałem to jeszcze, jeszcze raz pomalowałem i teraz wjedzie czarny baranek. Można by to jeszcze dopieścić, można, wiem, ale tak jak mówiłem, nie mam na to czasu. Widok na gorąco. Wybór tego baranka to był strzał w dziesiątkę. Jak widać, wszelkie nierówności, które były przy podkładzie widoczne, zanikły. Oto efekt finalny. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że to tak mi wyjdzie, że jakby wyszło gorzej, to też byłbym zadowolony.